Witajcie. Nagrywam dzisiaj dla Was z Doliny Chochołowskiej vlog na temat kijków trekkingowych. Jak ich używać, gdzie ich używać, jak bezpiecznie z nimi się poruszać po górach, co dają, jak nas wspierają, to wszystko zobaczycie w tym materiale. Zapraszam do obejrzenia. Więc może na początek zacznę od tego, jakich kijków używam ja. To są kijki z firmy TSL. Tutaj możecie zobaczyć logo tej firmy. Kijki wykonane z aluminium, lekkie. Nie podam Wam w tej chwili dokładnej wagi tych kijów. Można to sprawdzić na stronie internetowej rakiety.pl. To są dystrybutorzy tych kijów na polski rynek. To jest akurat model Tour Series Trekking. Ja te kije w zasadzie eksploatuję od jakichś 3 lat. No może przesadziłam, od dwóch. Dwóch na pewno. Zaczęłam ich używać w zimie. Pierwsze moje wyjście z tymi kijami odbywało się w marcu bądź lutym, wychodząc na Turbacz z dużym plecakiem na Winter Camp. I poczułam, że kijki dodają mi mocy, dodają mi siły, żeby walczyć z tym śniegiem, który tam wtedy zalegał. Od tego czasu nie rozstaję się z tymi kijkami, zwłaszcza gdy mam na plecach duży plecak, ciężki. Okazuje się, że są naprawdę nieocenione. Co tak naprawdę dają nam kijki trekkingowe? Przede wszystkim pionizują naszą postawę. Jeżeli chodzimy z ciężkim plecakiem, wychodzimy gdzieś na podejścia, to zazwyczaj jesteśmy zgarbieni. Widziałam osoby chodzące po górach, które trzymają się za ramiona plecaka, są pochylone do przodu i w ten sposób gdzieś tam wędrują, wychodzą na podejściach. Często te osoby mają zgniecioną klatkę piersiową, czyli przez to, że są takie właśnie skulone z tym plecakiem, wychodząc do góry, ograniczają sobie powietrze, które dochodzi do płuc. Mając kijki trekkingowe, postawa troszeczkę się zmienia. Macie rozprostowane ręce, otwieracie klatkę piersiową, nadajecie sobie kijkami jakieś tam tempo. Generalnie łatwiej się oddycha. Klatka piersiowa jest otwarta, bierzecie większe wdechy, łatwiej wyregulować ten oddech, mniej się człowiek męczy. Kolejną sprawą jest stabilizacja. Jeżeli macie na plecach ciężki plecak i idziecie w jakimś trudnym terenie, schodzicie z jakiegoś szlaku z grani, to często trafiacie na pewno na kamienie na szlaku, które są chybliwe, łatwo można się gdzieś poślizgnąć, czasami gdzieś jest mokro, są duże stopnie, po których trzeba schodzić, kolana dostają niestety mocno popalić.
Gdy chodzicie po górach bez kijków trekkingowych, to przede wszystkim obciążacie stawy dolnej części ciała. Poczynając od biodra, przechodząc na kolano, kończąc na kostce. Jeżeli macie kijki trekkingowe, to uaktywniacie górną część ciała. Pracują również barki, pracują łokcie, ramiona, cały korpus, klatka piersiowa, przez co odciążając dolną część, jakby rozkładacie zmęczenie na całe ciało, a nie tylko na dolną część. Przez to też jakby wasza wytrzymałość w takim trekkingu wzrasta. Kolejna sprawa to bezpieczeństwo. Ja z własnego doświadczenia, już nie małego, bo tak jak wspomniałam wcześniej, od 2 lat chodzę z kijkami. Mogę śmiało powiedzieć, że kijki trekkingowe niejednokrotnie uratowały mnie przed jakimś poślizgnięciem, przed upadkiem. Mając je w ręce, wydłużacie swoje ręce tak naprawdę. To jest przedłużenie waszych rąk. W momencie, kiedy schodzicie na przykład w jakimś trudnym terenie, nie mając kijków trekkingowych, wypadałoby podpierać się rękami, prawda? Na pewno to znacie i na pewno niejednokrotnie tak właśnie, w taki sposób właśnie schodzicie z gór. Mając kijki trekkingowe, nie musicie używać rąk, nie musicie się pochylać, nie musicie się obniżać na kolanach, żeby na przykład zejść z jakiejś półki skalnej na przykład, ponieważ wystarczy, że kijkiem sięgniecie w dół, oprzecie ciężar ciała i po prostu schodzicie w dół. Daje Wam to tyle, że tracicie mniej energii po prostu. Macie więcej siły, którą możecie przeznaczyć na dłuższy trekking po prostu. Kijki trekkingowe przydają się również w momentach, kiedy dochodzi do załamania pogody. Pogoda w Tatrach bywa zmienna i czasami może Was zastać na górze jakaś burzliwa pogoda. Kijki na pewno pomogą Wam szybciej zejść przede wszystkim z grani, szybciej i bezpieczniej. Po drugie, jeżeli już na przykład zacznie padać, to macie większą stabilność, tak? Możecie bezpiecznie po prostu schodzić nawet po mokrych kamieniach. Ja schodząc z rysów używałam kijów, przydały mi się naprawdę bardzo mocno i bardzo je doceniłam. Zaczął padać silny deszcz, kamienie były śliskie, szlak był śliski, po ścieżkach w zasadzie lały się strugi wody. Gdyby nie kijki, to pewnie schodziłabym stamtąd o wiele, wiele dłużej. Zobaczcie sami nagranie. Kochani, właśnie w taką pogodę jak dziś, deszczowo, mżyście na szlaku, kamienie śliskie, woda leje się po ścieżkach, nieodzownym Kompanem powinny być kijki. Dlaczego? Dlatego, że idąc w takim terenie, no, musicie się podpierać, bo jest ślisko. Podpierać rękami. Jeżeli robicie to kijkami, to wasze rękawiczki, powiedzmy, są mniej mokre, ale przede wszystkim wasze dłonie nie są tak zimne. Nie wiem, czy mieliście okazję schodzić w takich warunkach ze szczytu, natomiast uwierzcie mi, to ma ogromne znaczenie. Ja mam cienkie rękawiczki i ręce nie marzną, bo nie dotykam mokrych, zimnych skał. Co Wam mogę powiedzieć z mojego doświadczenia? Słuchajcie, zauważyłam, że jak chodzę z kijkami, to poprawiła mi się kondycja, zwiększyło mi się tempo, tak? Ja mogę szybciej maszerować, jestem bardziej wytrzymała na szlaku, mogę pokonywać większe dystanse. 2 dni wcześniej pokonałam trasę z Kościelca na Siwą Przełęcz przez Goryczkowe Czuby do Ornaku. Myślę, że bez kijków byłoby to raczej niemożliwe. Szlak był bardzo długi. Schodzenie zielonym szlakiem z Ciemniaka sprawiało dość sporo kłopotów, ponieważ ten szlak w dolnej części przebiega przez las. Las był mokry. Na odcinkach polan było błoto i gdyby nie kije, to pewnie miałabym tam spory kłopot, żeby się przedostać. Natomiast z kijkami szło mi to bardzo sprawnie, bardzo szybko pokonałam tą trasę i zdołałam dojść do schroniska. No, wydaje mi się, w bardzo fajnym czasie. Kolejną sprawą bardzo, <laughs> bardzo praktyczną w posiadaniu kijków ze sobą podczas trekkingu jest to, że ich stukot daje znać zwierzynie, że jesteście w pobliżu. Właśnie wspominając o tym zejściu do Ornaku zielonym szlakiem z Ciemniaka, idąc tym trawersem powyżej granicy lasu, słyszałam rykowisko. Jest wrzesień, jest połowa września. Rykowiska już się zaczęły. Jeleni jest bardzo dużo. Po zachodzie słońca one wychodzą i zaczynają gody. Zaczynają nawoływanie, wydają różne dziwne dźwięki. Część z Was na pewno kojarzy je z niedźwiedziem, natomiast nic bardziej mylnego to po prostu jelenie. Jelenie na rykowisku. I schodząc właśnie tym szlakiem, bardzo dużo słyszałam odgłosów jeleni. Wiedziałam, że no, muszę wejść w ten las, muszę wejść między te jelenie. I kijki trekkingowe pomogły mi uniknąć spotkania z takim jeleniem. Jeleń na rykowisku może być agresywny. Buzują w nim wtedy hormony. Jest przygotowany do walki z rywalem. Jeżeli spotka się takiego jelenia, no to można zostać poturbowanym. Był nawet ostatnio taki przypadek. Tak więc kijki trekkingowe, strzelanie nimi o kamienie, bądź nawet używanie ich w ten sposób daje znać zwierzynie, że jesteście w pobliżu. Zwierzyna do Was na pewno nie podejdzie, raczej ucieknie. Tak też było właśnie w moim przypadku. Także są one pomocne jeszcze nie tylko w stabilizacji naszej postawy, w szybszym, bezpieczniejszym schodzeniu ze szlaków. Są również przydatne w momentach, kiedy no, trzeba dać znać, że jest się w pobliżu.
No i słuchajcie, no to by było na tyle, jeśli chodzi o moje doświadczenia z kijkami trekkingowymi. Mam nadzieję, że część z Was przekona się do noszenia kijków. Myślę, że nie pożałujecie na pewno. Żeby było jasne, oczywiście kijki bardzo się przydają w momencie, kiedy wędrujecie z dużym, ciężkim plecakiem, ale są też przydatne, gdy wędrujecie z małym plecakiem. Także ja Was wszystkich zachęcam do zakupienia jakichkolwiek kijków, najpierw na próbę, a później kupienia czegoś lżejszego, fajniejszego, komfortowego i chodzenie bezpieczne po prostu.